Witam Państwa. Pozwólcie Państwo, że przekażę kilka istotnych spraw, które dotyczą nas wszystkich, mieszkańców Świnoujścia. To, co nas dzisiaj chyba najbardziej interesuje, jaki jest stan epidemiologiczny w naszym mieście. Z dużą radością mogę stwierdzić, że na dzień dzisiejszy, czy w zasadzie wczorajszy wieczór, w Świnoujściu nie stwierdzono żadnego przypadku osoby zakażonej wirusem. W związku z tym mamy stan zero. Natomiast w okres kwarantanny przechodzi dzisiaj 30 naszych mieszkańców, ale to nie jest ścisła odpowiedź, 30 obywateli, no bo w tej grupie to nie są tylko mieszkańcy Świnoujścia, ale o tym za chwilę. Wśród tych 30 osób, które są w okresie 14-dniowej kwarantanny, mamy 5 w schronisku młodzieżowym. Tamte osoby, 5 osób przebywa, a 9 osób przebywa w nowym miejscu, które przeznaczyliśmy na kwarantannę, czyli w schronisku dla bezdomnych. Stworzyliśmy tam w wydzielonym obiekcie przestrzeń, gdzie przebywa 9 osób, odbywając kwarantannę. Są to osoby bezdomne, osoby, które nie mają miejsca zamieszkania, które pojawiły się w naszym mieście i przebywały, czy miały kontakt z osobą podejrzaną, niezarażoną, podejrzaną. I takie osoby również muszą przejść kwarantannę. I one przebywają właśnie tam, no bo takie osoby również tam mieszkały wcześniej. To są osoby gdzieś, które nie mają stałego miejsca zamieszkania. Pojawiły się z terenu Niemiec, przeszły do nas, no i one niestety muszą być również obserwowane przez te 14 dni. Czyli na 30 osób 14 przebywa w naszych obiektach, pozostałe 16 to są osoby, które przebywają w swoich stałych miejscach zamieszkania. Również 42 osoby spośród naszych mieszkańców poddane są tak zwanemu nadzorowi epidemiologicznemu, czyli osoby te no, mają jakieś objawy, które mogłyby wskazywać, że może to być wirus i w związku z tym są pod ścisłą kontrolą służb sanepidu, mierzą temperaturę co najmniej 2 razy dziennie, informując o tym sanepid. Po prostu są obserwowane. Nie jest to kwarantanna, żeby to była jasność.
Prowadzimy i dyskutujemy dzisiaj o tym, co można by jeszcze zrobić, abyśmy my, mieszkańcy Świnoujścia, czuli się bezpieczni, żeby ta wiedza o tym zagrożeniu była większa jak dotychczas. Bo dzisiaj wiemy to, co Państwu przed chwilą przekazałem, natomiast wielu mieszkańców wyrażał wielki niepokój o stan swojego zdrowia, o stan zdrowia swoich najbliższych, sąsiadów. No i taką najlepszą wiedzą to jest stwierdzenie, że nie jestem zarażony, bo są, jak się okazuje, nosiciele wirusa, którzy w sposób bezobjawowy ten okres przechodzą, zarażając jednocześnie innych, którzy są również narażeni. W jaki sposób ten wirus będzie reagował na ich organizm, trudno dzisiaj przewidzieć. W związku z tym dyskutuje się o tym, żeby objąć szerszą grupę mieszkańców testami na obecność wirusa. Jak Państwo wiecie, zajmuje się tym Ministerstwo Zdrowia poprzez swoje służby podległe mu, prowadzi takie testy, ale testom tym poddawane są określone osoby. Nie każdy może przyjść i zażądać czy oczekiwać przeprowadzenia takiego testu. Rozmawiamy z mieszkańcami i podejmujemy działania, które by do tego doprowadziły. Chodzi o to, żebyśmy spróbowali, przynajmniej to robię, próbuję, aby spowodować swoimi decyzjami, żeby takie testy można było robić również w Świnoujściu, bo dzisiaj robią to 2 czy 3 ośrodki w Szczecinie. Podjąłem, po pierwsze, wystąpiłem do pani dyrektor wojewódzkiego sanepidu z takim krótkim zapytaniem. Jakie są możliwości, aby w Świnoujściu takie testy przeprowadzać? Wskazując, że świnoujski samorząd jest skłonny sfinansować to. Problem dotyczy technicznych testów, czyli kwestie w ogóle pozyskania testów, a drugie stworzenia warunków, żeby te testy w Świnoujściu przeprowadzać. Z takim zapytaniem skierowałem do pani dyrektor w dniu wczorajszym. Do dzisiaj nie otrzymałem w tej kwestii jeszcze odpowiedzi. Tą treść tego mojego wystąpienia opublikuję Państwu, żebyście się mogli z tym zapoznać. Prowadzimy również analizę tego, co robią inni. No bo przecież słyszymy, że gdzieś tam takie badania się prowadzi. W związku z tym moje służby na moją prośbę prowadzą takie rozeznanie, gdzie i co robią inni, w jaki to sposób, bo chcielibyśmy z tych dobrych wzorców skorzystać. Na dzisiaj rozmowy trwają, badania, decyzji jeszcze nie podjęto.
W dniu dzisiejszym spotkałem się z przedstawicielami branży turystycznej. Trzyosobowa grupa przedstawicieli branży była tutaj u mnie w urzędzie i rozmawialiśmy o wzajemnej współpracy w zakresie pomocy dla branży w tej trudnej, bardzo trudnej dla nich decyzji. Nie podzielam tych opinii, które wyrażają niektórzy nasi mieszkańcy. Podkreślam, niektórzy, no tak negatywnie oceniają całą branżę. Uważam, że oni również zasługują na wsparcie, bo przecież oni dają miejsca pracy, oni przysparzają dla gminy, dla miasta określonych dochodów i trudno sobie wyobrazić, gdyby ich nie było. Ale przekazałem przedstawicielom branży, że dla mnie jako prezydenta miasta najważniejsi są pracownicy, którzy w tych hotelach, w tych restauracjach, w tych różnych obiektach różnych działalności pracują. Bo nawet jeżeli to wstrzymanie działalności będzie trwało długo, to jak zwolnią pracowników, to oni sobie poradzą. Tylko pytanie, co zrobią ci pracownicy zwolnieni, którzy będą musieli przyjść do Urzędu Pracy i dostać zasiłek, który wynosi kilkaset złotych. Znacznie mniej jak pensja, nawet 80% zarobków, które mogliby dostać w zakładzie pracy. I apelowałem do nich i przekazałem im jednoznaczną moją decyzję, że będę rozmawiał o wsparciu, ale tylko z tymi, którzy nie zwolnią pracowników. Jeżeli ktoś zwolni pracowników, zmuszając ich do przejścia na urlop bezpłatny na przykład, czy odejście z pracy, to tymi na pewno nie będę rozmawiał, na pewno nie będę udzielał im pomocy. Bo zasada jest jedna. Jeżeli dalej pracują, to przyjdzie taki moment, jestem o tym przekonany, że ci pracownicy dostaną wsparcie od rządu poprzez zakład pracy, w którym pracują. Ta pomoc przyjdzie i rząd to, co dzisiaj proponuje, na pewno zwiększy to wsparcie z 40% do pewnie większej kwoty, bo taki jest wymóg chwili. Ci ludzie oczekują pomocy. Ci ludzie bez pomocy państwa staną się bezrobotnymi. Będzie to tragedia dla wielu, wielu ludzi. I wierzę w to, że rząd do tego nie dopuści. Ale żeby mogli tą pomoc uzyskać, muszą być dalej pracownikami tych zakładów. I o to apelowałem, o to prosiłem i wręcz zagroziłem, że będę rozmawiał tylko z tymi, którzy utrzymają miejsca pracy.
Mówiłem również o tym, jakie mamy zamierzenia w stosunku do nich. Rozmowa trwała w bardzo sympatycznej atmosferze. Dziękuję im, przedstawicielom branży, za takie właśnie podejście. Ustaliliśmy, że będziemy rozpatrywać ich wnioski indywidualnie w zespole, który powołam za chwilę, w skład którego zaproponowałem, aby również weszli radni i przedstawiciele poszczególnych klubów radnych. Chciałbym poinformować, bo wielka dyskusja się toczy. Nie rozumiem tego, przyznam się szczerze. Dlaczego zwołaliśmy, pani przewodnicząca, na mój wniosek, zwołała sesję Rady Miasta. Przecież można było się przez telefon porozumieć w inny sposób. Dzisiaj wydaje mi się, że dzisiaj jest potrzeba, żeby ta sesja się odbyła. Ta sesja nie musi trwać długo, ale jeżeli będzie się odbywała w sali teatralnej Miejskiego Domu Kultury, pojemności tam 300 do 400 miejsc. Jeżeli w tej sali usiądzie 21 radnych, plus kilka osób z obsługi, to naprawdę nie będzie to stwarzało zagrożenia, bo te odległości będą znaczące, ale sesja jest potrzebna po to chociażby, żebyśmy mogli przekazać dla szpitala 2 700 000 złotych, bo tyle wynosi nasze wsparcie dla szpitala. Żeby te pieniądze przekazać szpitalowi, potrzebna jest sesja. Potrzebna jest decyzja Rady, pozytywnie opiniująca czy zatwierdzająca mój wniosek. I dlatego to robimy. Kolejne sesje będą pewnie już w inny sposób. Wyposażymy radnych w tablety i za pośrednictwem internetu będziemy mogli obradować na kolejnych sesjach, bo wierzcie mi Państwo, nie wierzę, że ta tragedia, ten problem ogromny skończy się jutro. Musimy być przygotowani na długą drogę, aby dojść do celu. Chciałbym zaapelować do pracowników oświaty, którzy dalej opiekują się naszymi najmłodszymi mieszkańcami. Nie poprzestańcie Państwo na wyłącznie przekazaniu zadania domowego. Spróbujcie organizować normalne lekcje, tak jak to czynią inne szkoły w innych miastach. Niech to będą lekcje, niech to będzie rozmowa państwa z uczniami. Jest taka możliwość, technicznie jest to możliwe do zrobienia. I bierzcie przykład z innych. W Świnoujściu są takie szkoły, gdzie się tak to właśnie odbywa, ale są i szkoły, gdzie ma miejsce przekazywanie zadań i na tym się ta cała nauka kończy. Chciałbym, żebyśmy korzystali z tych najlepszych wzorców, które dzisiaj są. I wreszcie Tak kiedy słucham polityków i dyskutują politycy o stanie, w jakim dzisiaj funkcjonujemy, stan epidemii, niektórzy chcą stan wyjątkowy. Ja myślę, że patrząc z naszego tutaj podwórka, to jest stan wojny. To jest stan wojny. Wojny, z którą do tej pory nie mieliśmy do czynienia, bo to nie jest wojna, którą znamy z historii, gdzie jest dwóch przeciwników i za chwilę jeden wygra i kończy się wojna. To jest wojna z przeciwnikiem, którego nie znamy, którego nie widzimy, a który zabija. W związku z tym traktujmy wszyscy bardzo, bardzo poważnie te trudne chwile, które dzisiaj przeżywamy, bo od naszego zachowania, od dyscypliny, od przestrzegania tych zasad, które wszystkim są, mam nadzieję, znane, zależy, jak szybko ta wojna się skończy. Dziękuję za uwagę.